Matka znów otwiera drzwi i mówi, że już ze mną nie może. Co dzień to powtarza mi, że majty leżą na podłodze. Wciąż wytyka braciom mym, że zamiast wody wolą soczek. Każdy z nas ma śliczny ryj i mordki ładnie ogolone. Nie pijemy wódki, nie wciągamy także koko. Jesteśmy kochani i nie wiemy, co to porno. Dziś dla was śpiewamy, a ty se do tego skacz. Przekochani dla was grają ram pam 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 ram pam pam pam. Tu se nogą, tu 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 se nogą, po tu se swoją, po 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 tu se swoją. Alko nie piję z tobą, nie wciągam sobie koko. W klubie stoję jak chochoł, tylko czasem tupię nogą. Tupię se nogą, tu tu tupię se nogą, po tu se swoją, po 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 tu se swoją. Alko nie piję z tobą, nie wciągam sobie koko. W klubie stoję jak chochoł, tylko czasem tupię nogą.
Mam nadzieję, że ci się podobało. A czy widziałeś inne filmy naszej drużyny? Jeżeli nie, to klikaj i oglądaj. <laughs> Każde wyświetlenie zbliża nas do zwycięstwa. Te.